Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 31 maja 2022 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja kamieni szlachetnych składająca się z pierścionka z topazem, granatowych kolczyków oraz jadeitowej szpilki o wartości $85. Od 31 maja do 6 czerwca wyścigi z celami i tryby przejęć. Jeźdźcy, którzy ukończą na podium dowolny wyścig w tym tygodniu, otrzymają ostrogi Vaquero w wybranym wariancie kolorystycznym. Kupcie w tym tygodniu dowolną broszurę, żeby otrzymać premię w postaci $150. Więc jak chodzi o nowości, to byłoby na tyle. A teraz szybkie przypomnienie, co dalej obowiązuje. Jeśli chodzi o premię, dostaniemy 4 razy więcej dolarów za udział w standardowych wyścigach. 3 razy więcej złota za znalezienie własnej drogi pomiędzy punktami A i B podczas wyścigów nieliniowych. 5 razy więcej doświadczenia za celne strzelanie z siodła podczas wyścigów z celami. Za wykonanie zleceń kolej, Jeb Phelps, Blue Water, jak chodzi o misję Krwawej Forsy, zapewnią nam 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Misje trybu swobodnego zapewniają 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Oprócz powyższych korzyści gracze Red Dead Online co tydzień otrzymają też 10 ciastek owsianych, 10 specjałów dla konia i 10 jabłek, a udział w serii nominowanej będzie w każdym tygodniu do 6 czerwca zapewniać 10 not kapitałowych. Do tego nabycie dowolnej modyfikacji broni zapewni 5 specjalnych stymulantów dla konia. Zajęcie miejsca na podium w dowolnych 6 wyścigach w ciągu jednego tygodnia pozwoli zdobyć strój Dunaj lub Tasmania w zależności od twojej postaci, czy gramy męską czy żeńską. Oraz w tym miesiącu nie obowiązują dzienne opłaty stajenne. U rusznikarza mamy promocję na pistolety. Jeden z wariantów plecionego pasa na broni jest za darmo. Również mamy promocję na plecioną kaburę. Również mamy promocję na wzmocnione lasso. Więc jak chodzi o rusznikarza, to byłoby na tyle. A w katalogu mamy promocję na jabłko i marchew, ale również promocję mamy na spodnie. Promocja również jest na wybrane gesty. Jeden wariant ze stroju łowcy nagród jest za darmo. Mamy również limitowaną odzież.
Taking a shot. Seem to have your eye on that.
Również mamy promocję na pojedyncze warianty odzieży.
Enjoy.
Stajnie oferują też 50% zniżki na boksy i strzemiona. A jeśli chodzi o konie, to mamy promocję na konie wyścigowe oraz bojowe. Wszystkie zapasy dla konia są w promocji. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu w końcu będzie jakaś większa aktualizacja. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnego odcinku. Trzymajcie się, cześć.